Witam serdecznie. 30 listopada, Andrzejki, wyjazd do lasu na spacerek. Zobaczcie, wszędzie zasypany, ale trzeba pospacerować, troszeczkę zrzucić brzuszka, rehabilitację kręgosłupa zrobić. Idę przespacerować się, przejdę się w jakiś taki gęstszy, iglasty las, zobaczyć, czy cokolwiek będzie można dojrzeć na poszyciu, czy są jakiekolwiek oznaki oprócz śladów. Zobaczcie, tu wszędzie to są zajęcze tropy. Może zobaczymy jakieś zwierzątko, może coś. O, zobaczcie, tu widzę grzyba. Pierwszy grzyb. Nie wiem, co to za grzyb, ale grzybek jest. Nawet go nie sprawdzam, bo od razu mi się wydaje, że to jest grzyb niejadalny. O, tu dwa kolejne, zobaczcie, jak ładnie są widoczne. Pochodzimy, pospacerujemy. Może coś ciekawego się uda nagrać, może nie. Najważniejsze to jest zrobienie sobie spacerku, chociaż tak z kilometr, dwa spacerku po lesie w świeżym powietrzu. To najważniejsze. Zobaczymy, czy w miejscach, w których byłem ostatnio w takim gęstym lesie mchowym, czy czasami nie ma pieprzników trąbkowych jeszcze, bo ostatnio tam były, zostawiałem je. Może coś się uda z tego spacerku jeszcze nagrać. Jak gdyby nie, to Was serdecznie pozdrawiam, ale taki krótki filmik musiałem nagrać. No i zobaczcie sami. Pierwsze pieprzniki trąbkowe już znalezione. Pierwszego mam tutaj. Sprawdziłem, czy to jest on. Zobaczcie. To wszystko tutaj to są pieprzniki trąbkowe. Będę je wyjmował. Zobaczcie, jakie ładne owocniki pieprzników trąbkowych. Tu są następne. Widzicie? Zamarznięte, ale jednak pieprzniki trąbkowe. O, pozbieram je tutaj do koszyka. Czyli jednak wypad mimo śniegu będzie udany. Parę pieprzników się znajdzie. Tu widzę kolejne. Tam widzę kolejne. Tu jest kilka. Także zbieram je na żywo z wami, żebyście widzieli, że to nie jest żadne oszustwo, tylko normalnie w śniegu wyrosły. Znaczy wyrosły wcześniej, spadł śnieg i one zostały tu. Tu jest następny. Tu są kolejne.
Troszeczkę ściółki mi się złapało, ale zaraz to oczyścimy. Także dzisiaj kilka świeżych pieprzniczków jeszcze się uda zebrać. Zrobimy z nich sobie świeżuteńki sosik. Dodamy do niego albo kaszy, albo ryżu, bo jest bardzo dobry z kaszą i z ryżem. Gdzie same pieprzniki trąbkowe. Nic innego nie wyrywam, tylko pieprzniki. Zobaczmy tu dalej, bo tu widzę kolejne. Zobaczcie. Pieprzniki trąbkowe. Tu następna kępka. Tu są następne. Tu są kolejne. I kolejne. I tak cały czas, co kawałeczek, kilka pieprzników się trafia. Pozbieram tutaj, idę dalej. Jak jeszcze coś będzie, to spróbuję nagrać. Będzie taki śmieszny film ze śnieżnego zbierania pieprzników trąbkowych. Zebrałem tyle pieprzników trąbkowych, także jak na początek to jest <laughs> bardzo ładnie. Nie spodziewałem się znalezienia ich <laughs> pod śniegiem, ale jednak się udało. I zobaczcie, nie, myślałem, że są kolejne, ale to nie są pieprzniki trąbkowe. Także te grzyby zostawimy. Bo tu zobaczcie, co jakiś czas pojawiają się takie kapelusiki. I trzeba sprawdzić, czy to jest odpowiedni rodzaj grzyba, czy nie. Jest to czyste wariactwo, no ale warunki są jakie są. Jak ktoś jest takim wariatem jak ja, to nawet śnieg mu nie przeszkadza, żeby grzyby zbierać, a przynajmniej próbować zbierać. Idę dalej, jak trafię kolejne, to znowu się włączę i wam coś nagram. Tym razem włączyłem się nie z powodu tego, że znalazłem grzyby, ale zobaczcie sami. Takie dziwne, duże tropy. Tutaj zrobię przybliżenie. Wyglądają jak tropy albo wilka, albo psa. Ale zobaczcie, jakie są olbrzymie. Prowadzą tam dalej. Także nie będę już tego tam dalej szedł i nagrywał. Ale wydało mi się to podejrzane, a znalazłem przy nich, zobaczcie, kolejne pieprzniki trąbkowe. Także o, teraz dmuchnąłem, będzie lepiej widać. Także pozbieram, jest ich tu kilka. Takie góreczki widzicie same pod śniegiem. Pozbieram je i na dzisiaj mi wystarczy. Mam już zebrane. O, widzicie, tu jest kilkadziesiąt sztuk. Jeszcze zanim dojdę, o, z tyłu zobaczcie, teraz się odwróciłem i widzę kolejne góreczki. I wszystko to są pieprzniki trąbkowe.
Także pozbieram jeszcze te i tyle mi dzisiaj na jajeczniczkę, bo chyba jajeczniczkę sobie zrobię na kolację. Wystarczy z grzybkami i będzie w sam raz. Także jak skończę zbierać, już wracając, nagram wam zakończenie, ile tego wyszło. I na dzisiaj wystarczy. Także pozdrawiam serdecznie, życzę miłego oglądania. Trzymajcie się. 25 minut w lesie. Zobaczcie sami. Jest około 60 owocników pieprznika trąbkowego. Mnie tyle na dzisiaj wystarczy. Spacerek maluteńki, króciuteńki, tylko zrobiony, bo zrobiłem może około 400 metrów łącznie, może 500. Nie ma potrzeby więcej chodzić. Tyle grzybów mi wystarczy. Nie będę zbierał więcej. Jakby śnieg troszeczkę stopniał, bo dzisiaj jest na plusie, to może się jeszcze wybiorę w tym tygodniu. Najważniejsze, że był spacerek zrobiony i udało się cokolwiek znaleźć. Pozdrawiam.